Yo, siemano, widzowie, z tej strony Oliwier. Dzisiaj mamy ciekawy odcinek, bo na pierwszy rzut otworzymy sobie zaraz fuse'a. Ale najpierw pokażę wam brainrociki, które wczoraj zdobyłem. No, takie coś słabe. Później góra lepsza. Bierzemy sobie kaskę. Lastralitas. No i dwa Grejpus Medusi. Widzowie, dzisiaj robimy odcinek na tym, że polega, że dajemy prezent mojej siostrze. A my też otworzymy sobie fuse'a. Aha. Dobra, widzowie. Przygotujmy sobie, co będziemy dawać dzisiaj. Wiem, że już co na pewno. Na pewno będziemy dawać balerina lolololo. I na pewno będziemy dawać Agralini Lamborghini. Jakiegoś z tych chyba to kurka lorka. Dobra, widzowie, lecimy, nie przedłużamy. Lecimy, zobaczcie jej reakcję. Dobra, widzowie. Bianka zaraz do nas dołącza.
A to dla Robloxa?
Dobra, widzowie, będziemy teraz dołączyć do mnie.
Dobra, widzowie, Bianka już jest. A więc no dobra, nie będę przed tobą tego ukrywał. Chodź sobie weźmiesz brainroty. Jakie?
Nie.
Film, gdzie chodź, bierz sobie łopatę.
Nie.
Bierz sobie łopatę, bierz sobie balerina lolololo.
Gdzie ty masz bazę, bo ja zapomniałam.
Ty jesteś tu? A gdzie ty jesteś? Tu jesteś. To jest moja baza taka w kratkach.
Dacie do Robloxa?
O. Chcesz coś powiedzieć do kamery?
Dalej na obcina.
O, mój brat.
Ej, nie, nie wezmę twojej łopatki.
Czemu?
Czy ty chcesz mnie prankować?
Nie. To nie jest prank.
Ciekawe, co to za film.
Zobaczysz na YouTubie.
No dobra. Albo ty mi pewnie coś zabierzesz, albo ty mnie zaraz zbijesz.
No bierz tą łopatkę, bierz. Widzowie, właśnie Bianka bierze pierwszą, pierwszego brainrota.
Wzięłam.
Gdzie ty, gdzie ty jesteś?
No, wzięłam.
No to idź. No idź z nim do bazy.
Jak się to odkłada na miejsce?
No idź z tym do bazy, bo cię...
Uderz mnie, bo ja
No to co chcesz?
Nic.
Bierz to.
Jezu, Oliwier.
Łopata!
No dobra, wezmę.
Co łopatę?
Łopatę i weź sobie na górę balerina lolololo.
Ja garnitura.
Agralini la... Agralini la Padmini. I widzowie, dzisiaj jeszcze wrzucimy jednego, jeszcze parę brainrotów do Fuse'a.
A widzowie, dzisiaj ostatni dzień, możemy na razie nagrywać.
No ja dzisiaj nagram full shortsów, żebyście mieli na później wiadomo. A teraz robimy Fuse'a. Teraz robimy Fuse'a z brainrot godzików. Fuse'ik na Fuse. Jeśli ktoś będzie chciał zgarnąć to, co będzie z tego, piszcie.
A właśnie, to wy chcecie zgarnąć w końcu te spiderini baloniny, czy nie?
No i bierz sobie tam jeszcze. Już go nie ma. Fuse maszynie.
No, właśnie miałam.
Ananita?
Dolfinita.
Ale mam złotego, mogę oddać.
Nie. Bierz sobie jeszcze tą balerinę lolololo.
Mam. Ej.
I orkalero orkala.
Nie, orkalena, orkala nie wezmę.
Czemu?
No nie. Bo nie będę miała później.
Dobra, widzowie.
Nie. No co?
dziewięć procent.
Szłam do twojej bazy, a tutaj mnie znowu do tego. O, i ja ogólnie też nagrywam.
No widzowie, patrzcie to. W ogóle teraz wam pokażę taki trik. Jesteście w środku.
Ktoś ci coś chyba ukradł.
Jesteście... Nie. Jak chcesz, to kradnij tą balerinę lolo. Patrzcie widzowie, i wtedy jesteście tu normalnie. Patrz, Bianka, gdzie ja jestem? W środku tej maszynki.
Takie jak?
Mam takie coś. Tym się teleportuję i za pięć sekund tam będę, patrz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No, czekaj. O, źle postawiłem klona, ale da się tam wejść przez klona. Dobra, widzowie. A więc jeszcze może coś poczekamy, jeśli coś będzie szło, to was poinformuję. A, Bianka póki co sobie bierze brainrociki.
Wow!
Bierz sobie te brainrociki.
Twoje brainroty są jakieś przeklęte.
Bierzesz tą balerinę, lololo.
No biorę.
O, dobra, idę do bazy.
Tak.
Potrzebujemy jeszcze jednego właśnie widza.
Opętałam się twoim brainrotem. Na pomocy.
Gdzie ty jesteś?
O, uderzyłam.
No, wychodź.
Czemu mnie tak teleportuje?
Jeszcze ktoś, jeśli chce ktoś zgarnąć takiego... Uwaga, tu będzie mocny konkurs. Jeśli chce ktoś zgarnąć Grajpus Meduzi jeden przecinek pięć miliona na sekundę, w komentarzu wystarczy napisać dotrwałem do piątej minuty trzydziestej drugiej sekundy.
O kurde.
No i napisać swój nick od razu w komentarzu, sub, like. No i co?
Dla mnie też.
No.
Czemu mnie do cholery teleportuje?
No to tu idź. O tu. O.
Czemu mnie do cholery teleportuje? Zaraz mnie coś trafi.
Dobra. Widzowie, to był, to był prezent dla Bianki. Teraz,
Dziękuję, dziękuję.
teraz wyjść.
No,
I co, co tam chcesz? A ja widzowie was poinformuję, jak będzie jakiś brainrot God albo secret szedł. O, widzowie, poszła żyrawka Celestre.
A, gdzie to?
No, niech Bianka sobie ją weźmie.
No gdzie ona jest? No.
No tu idzie.
Gdzie?
Niedługo czekaliśmy, co nie?
O, wcale.
No jest tata.
Girafa Celestre.
Girafa się Muszę wejść do ciebie na górę, bo ja, bo ja chcę sobie ten...
Nubini Pizzanini.
Co?
Wejść na to zielone.
Dobra.
Nie da się.
Jak chcesz, to wejdź sobie tam.
Girafa Celestre.
Przyba się dzisiaj można kupić, kupię jeszcze raz. Dobra, widzowie, za trzy minuty będzie event, to przyjdę do was z powrotem.
Wiesz, ja gram. Nie
Dałem osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, za chwilę będzie event. piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Otwieramy kołem. Milion jeden.
Koło. Zobaczmy, co mi wypadnie.
No i dobra, widzowie, widzimy się, jak coś dobrego wydropi.
A, trzy K. trzydzieści K. Nie, znaczy trzysta K.
O ty dziadu! Dobra, widzowie, my się tu bawimy. Eee, co jest lepsze, to czy to, to czy to? Odejdź stąd. Dobra, widzowie, zamroziłem ją. Balerina Lolo to jest najlepsze bierze.
Ballerino Lololo.
To wybierzemy. Ona ma całego jak babka z wesela, więc musimy to wykorzystać.
Ja poczekam, aż się baza otworzy.
No i git, ja też. <laughs> Nie, gdzie uciekasz?
Do twojej bazy?
A ty jesteś... Ja mam... No to dobra, kradnij. Kradnij. Ale ja już mam ukradniętego. O, takiego słabego! Ciuk, ciu, Jezus! To ja mam dwa razy lepszego. Dobra, widzowie, jeszcze się może uda, ale mnie cofa.
No mnie też tak cofa widzowie.
S?
Od razu
A ja mam lepszego. Mój daje milion.
Weź, ja wyłażę, widzowie, do widzenia.
Uuu, fajne poszło, a awokado mi gufo.
Już zrobiłam moje nagrywanie.
No dobra, widzowie, poinformuję was, jak coś będzie szło. No dobra, widzowie, nic nie poszło. No i co? Zostało mi się pożegnać, a więc ja się z wami żegnam. Do widzenia, cześć!